Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie z krakowskiego rynku tuż przed świętami Bożego Narodzenia Anno Domini 2024. A to, co Państwo za mną widzą, to jest 28. Wigilia na krakowskim rynku dla osób bezdomnych, dla osób potrzebujących, zorganizowana przez Jana Kościuszko. Ta Wigilia to wyjątkowe wydarzenie, z którym był związany od wielu lat ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski. Jeszcze rok temu, dokładnie w tym miejscu, za moimi plecami, nakładał pierogi. Mimo tego, że był już schorowany, był słaby, to jednak to wydarzenie było dla niego bardzo ważne.
Ksiądz zawsze dbał, żeby być tutaj osobiście i nawet w ostatnim czasie, gdy już źle się czuł, powiedział, że nie opuści, nigdy nie będzie, nie opuści Wigilii na rynku w Krakowie, Wigilii dla bezdomnych.
W życiu i działalności księdza Tadeusza ta pomoc osobom niepełnosprawnym, osobom również potrzebującym, bezdomnym, tym, którzy potrzebują opieki na co dzień, tym, którzy są samotni, to było dla niego mega bardzo ważne. I ta działalność, pokazanie tej działalności księdza Tadeusza w oderwaniu od tego wydarzenia byłoby naszym zdaniem niepełne.
Był na wielu wigiliach. Na początku nawet nie rozpoznawałem, bo był zupełnie incognito, smażąc pierogi jako wolontariusz. Potem żeśmy nawiązali współpracę, którą żeśmy przez lata kontynuowali. Jest to jedna z najlepszych postaci w życiu, uczciwa, prostolinijna, jaką poznałem.
Dlatego postanowiliśmy jako ekipa filmowa filmu o księdzu Tadeuszu Isakowiczu-Zaleskim przybyć tutaj na tę Wigilię i nagrać przynajmniej część tego klimatu, przenieść do naszego filmu, do naszej produkcji, nad którą pracujemy. Mamy nadzieję, że niedługo będzie już możliwa premiera tego filmu, dlatego z tego miejsca, w takim przedświątecznym klimacie, chciałbym Państwu przede wszystkim, zwłaszcza osobom wszystkim wspierającym ten film, tym, którzy wspomagają naszą pracę, tym, którzy uwierzyli w ten projekt, tym, którzy są sympatykami też Stowarzyszenia Wspólnota i Pamięć, produkującego film o księdzu Tadeuszu. Chciałem serdecznie podziękować i życzyć błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Niech ten rok 2025 będzie dla Państwa szczęśliwy. Niech będzie to rok sukcesów, niech będzie to rok pełen zdrowia, pełen radości, a jeżeli przyjdą trudy, to żebyśmy umieli wspólnie je przetrwać, żebyśmy mieli w sobie tę nadzieję, którą też niósł swoją działalnością ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski. On żył tą nadzieją, on tą nadzieją nie tylko potrafił się dzielić w gronie swoich najbliższych, swoich współpracowników Fundacji Brata Alberta, bo fundacja jest tutaj obecna i fundacja nadal jest związana właśnie z tą Wigilią i kontynuuje to dzieło, to warto podkreślić, ale ksiądz Tadeusz tą radością, tym miłosierdziem On dzielił się też z potrzebującymi, których spotkał po raz pierwszy w życiu. Tak było właśnie tutaj, na krakowskim rynku, gdzie, jak wspomniał pan Jan Kościuszko, nakładał rybę, nakładał pierogi, dzielił się tymi wszystkimi potrawami właśnie z osobami bezdomnymi, z osobami potrzebującymi. Taki był ksiądz Tadeusz. Dzisiaj ma swoich naśladowców, a my chcemy właśnie to wielkie dzieło pokazać w tym filmie. Jeszcze raz chciałem życzyć wesołych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Pozdrawiam serdecznie Państwa z krakowskiego rynku i zapowiadam, że przed nami dużo, dużo pracy, jeżeli chodzi o nasz film. Nie spoczywamy na laurach, cały czas pracujemy. Tych wyjazdów zdjęciowych jest już tak naprawdę chyba prawie wszystkie za nami, ale przed nami długa, żmudna praca montażowa i też oczywiście ona wiąże się z potrzebami finansowymi. Jeżeli uważają Państwo, że warto wesprzeć ten projekt, jeżeli uważają Państwo, że warto wesprzeć ten film, aby po prostu dokończyć pracę nad tą produkcją, proszę bardzo serdecznie o wsparcie. Proszę o to, aby po prostu, abyśmy wspólnie mogli to dzieło dokończyć. To jest dzieło, ten film, które powstaje rękami polskich patriotów. Nie jest ono ani dotowane z budżetu państwa, ani nie prowadzimy żadnej firmy, która mogłaby właśnie wspomóc. Ewentualnie dziękujemy tym wszystkim przedsiębiorcom, tym wszystkim firmom, tym wszystkim osobom wspomagającym, sympatykom, którzy chcieliby nas wesprzeć, którzy chcieliby dołączyć do sponsorów tego filmu. Jak najbardziej jesteśmy na to otwarci. Natomiast to wszystko jest oddolne. Kto nie chciał, nie wpłacił ani złotówki na ten film. Cieszę się i tak chyba sobie tego też by życzył ksiądz Tadeusz, że właśnie takie dzieło powstaje właśnie oddolnie, dobrowolnie. Za to Państwu dziękuję, za każdą złotówkę wpłaconą na ten film. Prawda was wyzwoli. Ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski ten cytat sobie szczególnie umiłował z Pisma Świętego i właśnie ten cytat trafi do tytułu filmu o księdzu Tadeuszu. Myślę, że niedługo będziemy mogli podać więcej szczegółów, przynajmniej jeżeli chodzi o przybliżoną datę premiery. To wszystko zależy od tego, jak ułoży się to finansowo, organizacyjnie, ale mam nadzieję, że wkrótce będę mógł przekazać dobre wieści, że będziemy w stanie dokończyć ten film. Jeszcze raz pozdrowienia, Paweł Zdziarski, kłaniam się nisko, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.